A z racji tego, że mamy sobotę, jak to nagrywam, więc bardzo dużo ludzi ma czas i przyjeżdża, jest kolejny klient, który zamówił motocykl Daytona Dymoto sto dwadzieścia pięć X, ale w wersji sto dwadzieścia pięć z kuframi. No i chciał dzisiaj przyjechać, żeby złapać ustawienia. A dlaczego? Ponieważ no już jest wysokim mężczyzną i też pokażę go przy prawie dwóch metrach. Pokażę mniej więcej, na co zwrócić uwagę dla wysokich osób, co trzeba poprawić albo co zostawić. Więc obracam kamerkę, już kolegę pokazuję, żebyście też mogli sobie go zobaczyć przy osobie wysokiej.
No dokładnie.
I z nami jest Łukasz. Siema Łukasz, przyjechał ze Śląska. Ma ile dokładnie? Dwa?
Cztery.
dwa zero cztery. No i przyjechał specjalnie, bo przy okazji takich gabarytów trzeba dowiedzieć się, czy będzie Wam to pasowało. Przede wszystkim był zainteresowany, jak przy jego wzroście i jego rozmiarze butów, czyli tam strzelam czterdzieści osiem?
Siedem?
czterdzieści siedem, więc nogi jakieś nie ma wielkiej. Jak będzie wyglądało na Dymoto sto dwadzieścia pięć ustawienie em, dźwigni zmiany biegu? Bo pamiętajcie, w Dymoto sto dwadzieścia pięć X macie możliwość regulacji. Tutaj macie ustawienie na minimum, a po odkręceniu tej śrubeczki można tą dźwigienkę przekręcić w drugą stronę i będziecie mieli wtedy ten uchwycik tutaj. No i teraz tak, daj sobie stopę prawidłowo pod dźwignię zmiany biegów, do przodu jeszcze, no. I zobaczcie. Po wsunięciu stopy pod dźwignię zmiany biegów, właśnie ta e, dźwigienka powinna być w tym miejscu, na środku paluszków, nie tutaj, nie tutaj, tylko na środku. Z racji też tego, że jak zobaczycie, buty motocyklowe mają nakładkę skórzaną właśnie w tym miejscu, żeby nie było dziury w tym miejscu yy, buta. Więc tutaj zróbmy kilka razy w lewo, w dół, redukcja do góry. Jest tutaj idealne, więc przy stopie czterdzieści siedem nawet nie trzeba zmieniać ustawień, ale jak macie nogę pięćdziesiąt, czterdzieści osiem, to polecam mimo wszystko sobie to e, zmienić. Oczywiście możecie sobie zobaczyć również, jak wygląda ustawienie kolana przy takim wzroście. Dymoto daje jeszcze możliwości. Ja uważam, że jakbyś miał dwa osiem, dwa dziesięć, to jeszcze byś się tutaj wcisnął, bo byś siedział mniej więcej tutaj. I powiedz mi, Łukasz, czy tutaj coś op-, doty-, e, uciska, coś tam wystaje? Chyba nie ma jakiegoś problemu, nie?
<clears throat> Nie, powiem tak, przymierzałem się do Bartena G T sto dwadzieścia pięć, przymierzałem się do R X jeden, do Junaka i tak naprawdę przy tym motocyklu ja czuję, że ja mam jeszcze tutaj miejsce.
Mhm.
Czuję się wygodnie, więc, więc naprawdę jest, jest ok.
Okej. I to jest najważniejsze. Kolejnym tutaj sugestią kolegi, jak ma na przykład powyżej dwóch metrów, i to też sobie zaznaczymy w adnotacjach do zamówienia, żeby zmienić troszeczkę ułożenie siedzenia. Tutaj dla kolegi będę musiał przesunąć Te miejsce, gdzie idzie do góry dla pasażera. Ja to przesunę o te dwa trzy centymetry, żeby się zaczynało właśnie na tym, na końcu tego szwa, żeby miał troszeczkę miejsca, bo teraz jest praktycznie jego maks, prawda?
Tak.
I czujesz takie ograniczenie, a jak my to przesuniemy troszeczkę wyżej, no to będziesz miał już na bardzo dużo miejsca, że nawet będziesz mógł się lekko odsunąć do tyłu, bo teraz widzicie pozycja, ręce długie, e, czujemy się wygodnie. Skręć maksymalnie w lewo i zobaczcie, przy takim wzroście jeszcze ma z dziesięć centymetrów luzu, jeśli chodzi o e, końcówka kierownicy i e, kolano.
Spokojnie, luzu.
To jest naprawdę bardzo duży motocykl. Możecie go sobie zobaczyć, ja go porównywałem do e, Hondy siedemset pięćdziesiąt. Naprawdę gabarytowo wygląda ok. Kolejnym bardzo ważnym wyposażeniem dla osób w wzroście Łukasza jest deflektor, bo jak będziecie mieć szybkę oryginalną, to wszystkie praktycznie owady będą szły na wasz kask, na klatkę piersiową, a taki deflektor, który mamy też w naszym ofercie, on kosztuje chyba sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, powoduje, że podwyższamy ten promień powietrza i praktycznie będzie go unikał. Muchy też będą gdzieś tam powiedzmy odbijały się i to będzie wyłapywało praktycznie wszystkie te e, owady. To też na to zwrócić uwagę. Zastanawialiśmy się jeszcze również odnośnie lusterek przy takim wzroście.
Lusterka właśnie.
Mamy też dostępne e, wypustki, czyli montujemy je do tego w tym miejscu i poszerzamy. My sprawdziliśmy, na razie jest ok. Obawiamy się, że jakbyśmy dali je zbyt szeroko, to po pierwsze, zobaczcie, poszerzymy znacznie zakres tego motocykla, a co utrudni jeżdżenie w mieście, więc na razie sobie zostawiamy do testów, może pod salonem sobie pojeździ i zawsze będzie można sobie dokupić te, te uchwyty do poszerzenia lusterka, można je też powiększyć, ale powiedz mi, przy Twoim wzroście wielkość jest ok, widzimy wszystko, więc też nie jest konieczne jakoś bardzo mocno poszerzania em, lusterek, żeby osoby powyżej dwóch metrów miały widoczność z tyłu.
Ale widzę, bezproblemowo. Wszystko jest ok i widzimy wszystko z tyłu, tak.
Tutaj kolega też miał jeszcze do wyboru, bo przyjechał w momencie, kiedy czerwony w wersji bez kufrów, w wersji limitowanej jest dostępny, ale wspólnie ustaliliśmy, że co, że jednak zostawimy ten motocykl z kuframi.
Z kuframi.
My ci go przygotowujemy tylko z, z kufrem centralnym, stelaż i kufry boczne zostaną spakowane i poczekają sobie na początek przyszłego sezonu <clears throat> i sobie je założysz, bo zawsze sobie zostawisz taką ewentualność. Bo proszę pamiętać, już mam to potwierdzone od importera, jak kupicie motocykl bez kufrów albo tylko z kufrem centralnym, nie występuje osobno pozycja kufry, cent- kufry boczne z centralnym ze stelażem do motocykla sto dwadzieścia pięć X. Nie występuje. Więc jak już chcecie dokupić taki cały zestaw, nie ma opcji. Rozwiązaniem będzie na przykład takie kufry, które my mamy za dwa tysiące złotych. Kufer centralny wygląda bardzo podobnie, ale czarny. I kufry boczne też aluminiowe, ale czarne. No i ze stelażem uniwersalnym, co będzie wiązało się no, z dużą, e, dużą kombinacją, z dużym dopasowywaniem, ale pokażemy Wam jesienią, zimą, że to można robić. Ogólnie duży, wygodny. Jak ktoś ma powyżej dwóch metrów, śmiało polecamy, prawda?
Dobra, no to czekamy. Twoja dostawa i innych klientów, którzy już czekają, będzie na przełomie sierpnia, września, czyli koniec sierpnia powinniśmy mieć już magazy- w magazynie składanie, druga połowa września i będziemy wysyłać. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdro.
I tak wygląda właśnie motocykl wersji limitowanej od Daytona, model Dymoto albo Dymoto sto dwadzieścia pięć bez X. A teraz mam dla Was mega ofertę. Dostaliśmy informację, że będzie jeszcze jedna dostawa na przełomie listopada i grudnia. Jest to idealna opcja dla kogoś, kto chce kupić sobie motocykl na koniec roku, bo na przykład wtedy będzie miał pieniążki i zacząć jazdę na przyszły sezon. Dlatego mamy dla Was też mega okazję. Do poniedziałku, do godziny dwudziestej. Wszystkie zamówienia, które wjadą na, do mnie na telefon, czyli wysyłając es em es a, imię, nazwisko, adres zamieszkania, maila oraz że zamawiacie wersję Dymoto sto dwadzieścia pięć X, bo tej wersji limitowanej już nie będzie. Jaki kolor? Dostaniecie rabat osiemset pięćdziesiąt złotych. trzysta pięćdziesiąt złotych na przegląd zerowy, czyli wyjdzie pojazd gotowy z nowym olejem, z wszystkimi tymi czynnościami, które robimy, oraz pięćset złotych taniej sam motocykl. Płatność będzie musiała być uiszczona w przyszłym tygodniu, jeśli chodzi o zaliczkę samą tysiąc pięćset złotych, a resztę dopiero w okresie listopad, bliżej dostawy. I mało tego, będziecie mogli bezpłatnie przechować ten motocykl do nas, u nas w naszym salonie aż do końca, powiedzmy, marca, tak żeby na sezon wiosenny otrzymać od nas pojazd. Ważne, nie trzeba będzie go rejestrować, możecie go sobie zarejestrować dopiero na wiosnę, więc są to udogodnienia. Ja czekam na zamówienia, przypominam, osiemset pięćdziesiąt złotych taniej i mam nadzieję, że wybierzecie sobie swój wymarzony motocykl, żeby w przyszłym roku jeździć. A dostawa jeszcze jedna przed nami wrzesień, wszystko wyprzedane. Dostawa <clears throat> ta wrześniowa, jeszcze mam jedną wolną sztukę w kolorze czerwonym w wersji limitowanej, więc w opisie macie wszystkie szczegóły. Zapraszam do kontaktu i do odwiedzin naszego salonu. Trzymajcie się, cześć.